Cześć! Z tej strony Kuba Seweryn i bardzo miło jest mi Ciebie widzieć już w osiemnastym odcinku serii Sportowiec dwa zero w pandemii. Podczas tego treningu będziemy pracować nad mobilnością i stabilizacją Twojego ciała. Mobilność i stabilizacja przydają się sportowcom do tego, żeby chociażby nie mieli kontuzji, czyli systematycznie trenowali, przez co mogą w ogóle wykonywać progres, patrząc długoterminowo. A stabilizacja jest między innymi taką bardzo rzadko dostrzeganą na boisku cechą, jednak w praktyce oznacza ona na przykład bardzo dynamiczną zmianę kierunku biegu, czy też brak stabilizacji oznacza brak możliwości wykonania tego typu wybuchowej, dynamicznej zmiany kierunku biegu. Tak więc zapraszam Cię do obejrzenia ćwiczeń, a tymczasem już nie przedłużamy i tylko przypominam Ci, że na samym końcu filmu znajdziesz plan treningowy, w którym zobaczysz, ile powtórzeń i serii danego ćwiczenia wykonać. Jedziemy!
Mobilizacja stawu skokowego. Przyjmij pozycję jak do pompki i załóż jedną nogę na drugą. Wykonuj ruch przybliżania pięty nogi podporowej do ziemi. Wiosłowanie renegata. Przyjmij pozycję jak do pompki i unoś raz jedną, raz drugą rękę do góry, utrzymując jednocześnie swoje ciało w zupełnym bezruchu. Im bliżej siebie ustawisz stopy, tym będzie ci trudniej. Im szerzej, tym łatwiej. Pompki. Wykonuj klasyczne pompki, jednak zadbaj o to, aby w miarę możliwości prowadzić łokcie blisko ciała oraz schodzić tak nisko klatką piersiową, jak to tylko możliwe podczas każdego pojedynczego powtórzenia.